Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad wyciąganiem e, zdarzeń z bazy. Jak mi się to uda, to mam pewien pomysł na poprawkę, tak żeby nie dawać domyślnych wartości e, w U I-u. To znaczy, żeby dać te domyślne wartości, ale w innym miejscu. Także zapraszam na kolejne pięć minut. Dzisiaj znowu zapis i odczyt. Wczoraj skończyłem w tym miejscu i to, co mi się wydaje, to, to problematyczne jest po prostu to pobieranie. Najlepiej byłoby to oczywiście zrobić w jakiś inny sposób, te filtry jakoś tutaj przekazywać, czyli de facto zmienić pobieranie zdarzeń. I może sobie tak zaeksperymentuję. Tylko pytanie, jak jest find, to co tutaj może się znaleźć? X kropka data, timestamp, type i tak dalej, i tak dalej. No może jednak tego nie będę robił. Musiałbym jakiś zrobić research większy, czy ja mogę to zapisać w ten sposób, żeby po prostu tu przekazać te wszystkie parametry i nie robić tego w widoku. Wówczas miałbym po prostu wyciąganie z repozytorium, to może bezpośrednio. Może właśnie trzeba byłoby to przenieść do repozytorium. Mianowicie te fragmenty tutaj. Jeżeli ja mam tutaj tą nazwę, to ja mógłbym wyciągnąć to z repozytorium, a nie bezpośrednio w widoku. I może właśnie w taki sposób powinien do tego przejść, czyli mianowicie events równa się repository get events. Ok. Czyli takie filtrowane eventy i to, co chciałbym przekazywać, to może tą nazwę. I tu by była deserializacja i tak dalej, i tak dalej. Zrobię taki eksperyment w ten sposób. To by znaczyło, że to będzie public Tutaj będzie string event name. I teraz jak robię find all, to ja sobie jeszcze robię operację where według type name, czyli de facto to jest to jest mój type name. No i jeszcze deserializacja, czyli t event musiał być tutaj. E, czy coś mi tu jeszcze jest potrzebne? Kropka mu nie pasuje. No i where jest alt enter, bo nie ma e, tych wszystkich e, elementów. Extensions e, to jest Bison Extensions, to ja sobie jeszcze zobaczę, czy to nie jest potrzebne do przeniesienia. Tak, jest. Czyli de facto e, mam coś takiego. I ten get events mu się nie podoba jeszcze, a bo on nie jest w interfejsie. Czyli de facto tutaj jest get events i przyjmuje string, e, jak to było? Type event. Co on tu przyjmuje? Co on tu przyjmuje? To wywalę. Type name. Niech mu będzie type name. E, kurczę, nie chciałem dzisiaj tego robić, a tak wyszło. Więc, e, więc tak to zrobię. Nie wiem, czy to w sumie tak potrzebne. Może nie. E, dobrze, to co ja tutaj jeszcze mam? Czyli mam ten mój event, deserializacja, t event i jemu coś nie pasuje, bo trzeba constrainy dodać. O, same się dodają. Ale pytanie, czy dobrze. E, co tutaj nie pasuje? Te constrainy. Czy to jest klasa? Aha, właśnie, bo to pewnie, pewnie musiało być jeszcze tutaj. W sumie już zapomniałem. Okej. Czy to rozwiązuje problem? A, się zagmatwałem dzisiaj. Ach. A miało być tak pięknie. Nie rozwiązuje to problemu. Mam ten event i to jest klasa. A zobaczmy, co jest w deserializacji. Eee, no jest klasa. T-event to jest klasa, t-event static, t-event. Czyli tak, to powinna być klasa. Czyli tu jest poprawnie. To dlaczego nie chcę?
Nie może przekonwertować do event busa. No to jest klasa. Pewnie będę się zastanawiał. Nie, nie dzisiaj, tylko jutro. <laughs> Dzisiaj chciałem zrobić e, finalnie już odczytywanie, ale wpadł mi do e, głowy pewien pomysł, żeby przenieść e, ten cały odczyt w inne miejsce, do repozytorium i, i przez to będę e, mógł pobierać mniej zdarzeń z bazy, de facto takie przefiltrowane i je dopiero persystować i przekazywać dalej. Persystować to słowo, zapisywać do, do listy. No i sobie tak rozgrzebałem kod, który nie działa. No ale cóż, tak to czasem bywa. Więc jutro kontynuuję oczywiście pracę, żeby w końcu może wyciągnąć te zdarzenia. No ale w sumie refaktoryzacja. Popodmieniam to wszystko i zrobię testy i powinno działać, więc na tym to polega też. Także dzisiaj to już tyle. Nie będę więcej biadolił, żeby cię nie przynudzać. Dzięki, do usłyszenia jutro, cześć.